Chcesz się odciąć tak na zasadzie wyjeżdżam, wyłączam telefon i nie ma mnie?
Wiesz co, o wyłączeniu telefonu to będzie troszkę ciężko, bo muszę robić zdjęcia na social media i wiesz, zobaczyć, co tam się dzieje w Stanach, ale właśnie teraz we wtorek jadę na 12 dni do Mykonos z Wolińskim, moja koleżanka ze Stanów przyjedzie, Ewa Chodakowska, wiem, że tam będzie i inni znajomi. To będzie, myślę, że będzie fajny czas, taki wiesz, naprawdę mogę powiedzieć, że to są pierwsze takie wakacje porządne dla mnie, co już dawno takich wakacji już nie planowałam, bo zawsze albo jestem w LA, w Miami, albo w Polsce, albo gdzieś indziej, ale to nie są takie prawdziwe wakacje. Wiadomo, mieszkam w LA, co każdy może powiedzieć, że to są wakacje, czy Miami, ale tak, żebym pojechała zrelaksować się, to już naprawdę nie pamiętam ostatniego razu. Jak byłam z Romkiem, to bym musiała się spytać, czy on chce jechać, też bez niego bym nie chciała jechać, jakby on nie mógł jechać, to tak było zawsze, że tak naprawdę nie wzięliśmy tego czasu dla siebie, żeby jechać na wakacje. A teraz sama sobie decyduję i myślałam, wiesz co, przez tyle stresu, co ja przeszłam, przez te pierwsze 6 miesięcy 2017, że I deserve it, że jest taki czas, że taki relaks, refresh, wiesz, my brain i żeby jak wrócę, to już jak ten, rakieta zacząć swoje nowe życie.
I co, książka czy aktywne, nie wiem, buszowanie po plażach, po wyspie, opalanie? Nie wiem, co można jeszcze robić na Mykonos? No, oprócz <laughs> oglądania.
No właśnie, też tak się zastanawiam, 12 dni, co ja tam będę robić. Troszkę się stresuję, że wiesz, 12 dni to trochę dużo.
No ale Dawid pewnie coś wymyśli.
Ale jak nie, to pojedziemy do Włoch czy coś. Jak będzie się nudzić, zawsze, wiesz, samolot jest, można gdzie indziej pojechać. Ale wiesz, plaża, ja się nie opalam, to dużo bloku, okulary, wiesz, kapelusz.
Jak ty się nie opalasz?
Nie opalam się, samopalacz używam. Wiesz, żeby nie niszczyć skóry, <laughs> okej? <laughs> I ten, wiesz, bardzo właśnie na wakacjach lubię być aktywna, to mam nadzieję, że wiesz, jakieś water sports, też może jakieś, nie wiem, czy hiking tam będzie, coś, wiesz, na rowerach pojeździć, pomijesz party, żeby, wiesz, tylko prosecco pić i iść na jakieś imprezy, to mnie to tak za bardzo nie interesuje. Wiadomo, kilka razy można to zrobić, ale jestem bardzo aktywna, lubię być zdrowa, to myślę, że właśnie takie rowery, takie bardziej aktywne rzeczy, też na basenie sobie poleżeć, relaks, kompletnie relaks, że te 12 dni dla siebie biorę i później jump start z powrotem do projektów, do pracy.
Czyli ładowanie akumulatorów po prostu.
Tak. Co potrzebuję, bo miałam naprawdę interesting początek 2017.
Czyli sky is the limit.
Tak.
No dobrze, no to dziękuję i powodzenia.